Siemaneczko, z tej strony ChadPlayer, witam was dzisiaj serdecznie na kolejnym Mistrzu Broni. I będziemy grali dzisiaj pistoletami. Strefa powodziowa, więc kurczę, no może to trochę potrwać w sumie na takiej mapie. Z tego co się orientuję, to przeciwnicy przeważnie wychodzą z tej przeciwnej strony, więc nie będę się tutaj pchał od razu, tylko sobie poczekam. Nie wiem, czy ten gościu pobiegnie. Wow. Dobra, ten, który tu wbiegł w lewo, albo będzie stał w drzwiach, albo wyruszył dalej. Ani to, ani to, ale jednak udało się go zdjąć, więc to najważniejsze. Kurczę, no mam cichą nadzieję, że nie będzie to trwało 20 minut, bo grałem nieraz na strefie powodziowej w Mistrza Broni i to nie pistoletami i właśnie tak długo to trwało. Liczmy na to, że tym razem pójdzie lepiej. Albo pode mną, albo mi się zdaje. Albo źle słyszałem. Źle, że się tutaj wtryniłem, bo tutaj nie ma jak się inaczej wydostać niż właśnie w ten sposób. Aj, myślałem, że ktoś się tutaj chowa. Ktoś się tu chowa. Pięknie. No i kurna, wlazłem prosto pod super kolektora. Ale strasznie szybko mnie zabił w ogóle. P226 to jest pierwsza broń. I nie wiem, wydaje mi się, że albo miałem konkretnie ubite. <clears throat> Albo ten zachodni, bo to jest serwer z zachodniego USA, kurna, nie mogłem nigdzie znaleźć samych pistoletów z mapką, która by mi pasowała po prostu, więc takie zachodnie USA mi się nawinęło i nie wiem, czy ten serwer też tutaj trochę nie będzie kaleczył. Aj no, headshot by się tu przydał, pany. Niestety. Nie będziemy w ten sposób grać. To jest rzucanie się na śmierć. Tylko będziemy próbować flankować oczywiście. Nie tędy, nie tędy. Spróbujemy ich zajść od tyłu. Jak Bóg da. Dawajcie znać oczywiście w komentarzach, czy lubicie grać na tej mapie w Mistrza Broni. Ja powiem szczerze, że do tej pory nie przepadałem. Miałem kilka fajnych rund tutaj. Fajnie jest, gdyś dochodzi do snajperki. Wtedy można dopiero zobaczyć, jak niektórzy sobie radzą, bo grałem już z takimi ludźmi, którym szło naprawdę dobrze przez całą grę. Dostali snajperkę w łapy i potrafiłem ich wtedy dogonić właśnie.
O, kurna. Uuu, całkowicie zwaliłem. Ale fajnie, bo dostałem asystę zaliczoną. Ktoś mi uratował dupsko teraz i to ostro. No i teraz już udało się jeszcze. Nie wiem, czy ten gościu tu zostanie. Ktoś biega na górze. A nasi, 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 dobrze. Na razie utrzymuję się przy życiu z tą ósemką. No był hitmarker i dupa, kurna, Gustavo. Gustavo wygrał poprzednią grę tak w ogóle. Tam dołączałem do otwartej już rozgrywki, właśnie próbowałem znaleźć jakiś serwer i Gustavo tamtą grę wygrał. Więc Bandzior pewnie chce to powtórzyć, nie damy mu się tak łatwo. A, jak ja nie lubię spawna w tym miejscu. Kurna, to jest no spawn z śmierci po prostu. Znaczy, no skazują cię na przegraną, bo musisz lecieć pół godziny do przeciwnika. O kurna, nie wiem, czy dam radę. Oj, myślałem, że jednocześnie padliśmy, a tu Realize chyba mnie zabił. Tak, Realize, Shimpom padł. Ale sobie znalazł miejscówę, taką kurna z widokiem na wszystko, co? A najważniejsze, że jeden delikwent już z tego Shortiego został zlikwidowany. Kolejny w drodze. O nie, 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 nie. Tak, tak to tylko pchamy się na pewną śmierć. Trzeba znowu się wybrać na drugą stronę po prostu. Aha, super, że się zatkałem. A nie wiem, czy się znowu pakować po tej rampie. Tam byłoby schodami chyba szybciej i jeszcze bym miał bezpieczne plecy. A z tego, co tu widzę, właśnie popełniłem chyba błąd. Bo tutaj ktoś jest właśnie. Może to nie błąd w takim razie. Aaaa! <laughs> Kurwa, że też mnie zaszedł ten bandzior, a tam był tylko jeden gościu, a nagle wyskoczyło czterech. Dobra, nie jest i tak wcale tak źle, chyba teraz czwarty raz zginąłem. Jak na pistolety na zachodnim USA. Jestem na razie zadowolony. Kurde, to jest automatyk. To będzie ciężko coś na taką odległość, wręcz niemożliwe praktycznie uszczelić. Ktoś za mną skoczy? Nie. Dobrze. Uff! Ten, który mnie przed chwilą położył. Coś mi się wydaje, że ktoś tu będzie za chwilę albo schodził, albo będzie tę stronę przynajmniej się skradał do tego ziomala, który tu stoi. No właśnie. Dobrze mi się wydawało. Pięknie, kolejne biodro. O i Gustavo! Gustavo, nie wygrasz ty, dziadu. Nie chcę mu dawać znać, że tu jestem, wolałbym go zajść go od pleców i po prostu ściągnąć w najłatwiejszy możliwy sposób. Może mnie nie usłyszy, więc będzie... Tak jest.
Gdybym zaczął strzelać z dołu, prawdopodobnie albo by zeskoczył, albo by zaczął uciekać. Bez sensu. Pięknie. Jeszcze jeden tu chyba przebiegał. Zanurkowałem po tego killa. A kurna, Gustavo, ty bandziorze, ty. Szybki, szybki, ale G18, no to w sumie nie było aż tak trudne, żeby tutaj mieć nade mną przewagę. Aj. Niby jestem na prowadzeniu. Idzie dość płynnie. Jestem pozytywnie tutaj nastawiony jak na razie, jeśli chodzi o czasówę. Oj, kurna, Gustavo, no! Co się z tobą dzieje? Szóstka jeszcze mu tylko została. Gdybym może nie podskoczył, to bym no łatwiej na niego namierzył. Gustavo wyrasta na takiego mojego Nemezis tutaj. Ciekawe, czy ktoś się tutaj czai? Nie? Ktoś tutaj jest, dobra. Ale fajnie trafiłem teraz. Pewnie ktoś na plecy mi zaraz będzie wchodził, znając życie. Dlatego się przyczaimy na chwilkę. Dobra, nie ma nikogo. Możemy ruszać. I nasi wyskoczyli stąd, więc trzeba się wybrać z powrotem. Wiecie co, no to jest miejscowa, którą najwięcej ludzi oblega, jeśli chodzi o mistrza broni, ponieważ no miejscowa jest bardzo skuteczna, bardzo, ale to bardzo przydatna, że tak to nazwę. Aria. To chyba nie ta Aria z gry o Tron. Kurna, i zginę, i zginę. Albo nie zginę, bo ucieknę, dobra. Chłopie, walcz tam, walcz, walcz dzielnie, bo ja mam tylko 15, jestem na jednego strzała. Może jeszcze się uda kogoś z tą 15 tutaj uciukać. No, jeśli ktoś by się wychylił. Kurna, schylił się. Gościu na górze. Aj, mogłem kurna się tam wyspinać. A spróbujmy, zaryzykujmy. Bo on tam chyba nie wiem, czy nie komuś wkłada. Zeskoczył. Więc nadrobiłem mnóstwo, ale to mnóstwo drogi. Czekajcie, gdzie on tutaj pobiegnie? Dobra, mam szczęście.
<laughs> Kurna, szkoda, że chociaż tego wyciągnąć jeszcze. Kurna, zasłoniło mnie wiadro. Kurna, schowałem się za wiadrem. Pierwszy raz coś takiego odjebałem. <laughs> Oj, ktoś mnie wyprzedził. Kitranie się za wiadrem to jest naprawdę prozagrywka. Ło, mam szansę w sumie. No patrzcie się, dwa siadły. Dwa strzały siadły. Będę musiał przeładować. Ciekawe, czy się skapną. Na pewno się skapnęli, że będę tutaj próbował wchodzić. Mam nadzieję, że... Kurna, no! Shorty, no nie było szans, jeszcze Brazylijczyk na dodatek na zachodni USA. Ajajajajaj. Wiecie, to Brazylijczykowi w sumie na zachodnie USA jest bliżej niż mi z Europy na zachodnie USA, więc tutaj nie ma mieć pretensji. Pięknie. Jeszcze ktoś tam jest. Mam 3 pociski w komorze i udało się przynajmniej tego jednego jeszcze. Aaaa! Szybko pozbyliśmy się, nie wiem co to było, co miałem w ręce, Magnum, Deagle? W tym momencie akurat nie mam zielonego pojęcia, ale pozbyliśmy się tego idealnie wręcz. Jestem zadowolony z takiego obrotu sprawy, mimo tego, że zginąłem. I to wspinanie się po schodach, i to wspinanie się po schodach, no. Dobra, tędy. Aha, ha, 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 nie, nie, nie. Tam z ulubionej miejscówy wszystkich. Ktoś ładuje. Kurna, gdzie to? Dobrze, dobrze, dobrze. Sam się Trix zgłosił. Jeszcze ktoś tu biega. Uff! W krzyżowy ogień by mnie chyba wzięli, gdyby nie ten tutaj został zdjęty. O kurna! Trzeba się skitrać za pralką teraz. Jak nie wiadro, to pralka. 23, co my tutaj z taką 23 zrobimy? Trzeba by było, najlepiej by było poczekać, ale tutaj czekanie to jest przegrana. Więc walimy to idziemy. Mam nadzieję, że nikogo tam z drugiej strony nie będzie. Dobra. Znowu Trix. Oj, pewnie kurna musi psioczyć. Musi psioczyć. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobrze, że go usłyszałem, bo bym już pewnie leżał.
Woohoo! Ty! Shorty, shorty, shorty. Szlak by tego shortiego trafił, no. Jak tam Gustavo ma 13, ja mam 14 w tym momencie i jestem na drodze do 15 idealnie. Na dobrej drodze do 15. O! Ołów prosto z Rosji jakiś dostałem. Kurna, plecy. Plecy, plecy, plecy. Ten sam gość. Pozbył się Shortiego, dostał G18, od razu kurna, musiał mnie z nim dorwać. Oni będą chyba pod spodem, nie na tarasie, z tego co się orientuję po mapie. Tak jest, muszą się kitrać gdzieś tutaj na dole. O wow! O wow! Ten gościu się nie ruszał ani nie strzelał, dlatego go nie widziałem. Fuck! I jaka porażka w ogóle, mogłem przecież... A, jeszcze chyba dostałem zaliczoną. Albo i nie. Albo <laughs> Gustavo się cofnął, albo kto inny się cofnął, nieważne. Ale tam odjebałem, kurna no. Dobrze, będzie się tam i kitrał, kurna, za tym. Za kwietniczkiem. Dobra, raz dostał od kogoś. Dobra, pozbyliśmy się przynajmniej tego. Prawie na dodatek, więc jestem zadowolony. Oby się Gustavo wkurwił gdzieś tam po drodze. Kurna, już dobiegamy do 15 minut prawie. Jednak się ta gra przedłuża. No tak jak myślałem, znając tą mapę, wiem, że tutaj jest dużo biegania, ponieważ no wielolevelowość i tak dalej. Oho, chyba znowu łatwy, łatwy kill będzie. O ile tutaj ktoś się nie nawinie wcześniej. Jest gościu. Dobrze, zaliczone, super. Oby się ten nie kapnął. Zeskoczył. Tak mi się wydaje, ale nie. Nie, leży dziadyga, dobrze. Fajnie, fajnie, niech sobie leży. Dobra, chyba będzie tu wybiegał, co? Czyżbym się mylił? Czyżbym się nie mylił? Dobrze, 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 dobrze. My już znamy takie zagrywki. Pięknie. Ale przykampiłem, co? Mam Mezlek, to jest przedostatnia broń, o ile się orientuję. Ktoś tu biegał przed chwilą. Kogoś słyszałem. Dostał raz. Dostał drugi raz. No i takie właśnie jest Merzlek. Gościu, patrzy się, z pistoletu, ja dwa razy z Merzlek, która to jest teoretycznie broń, snajperska broń poboczna, tak? Ja z Merzlek trafiłem gościa przed chwilą dwa razy, a gościu mnie z FN-a ściągnął jak dziecko dosłownie, jak dziecko. Więc wytłumaczcie mi proszę, jakim sposobem to ma być snajperska kurna broń bez headshota? To jest gówno! Gówno!
Kurna. Jeśli się na tym zatkam, to no dosłownie mnie krew zaleje. No fuck! 32-14. Nie jest tak źle. Jestem 2 do przodu od gościa, który jest na drugim miejscu u mnie w drużynie. Tutaj się tego pozbyć w najłatwiejszy sposób. O to kurna chodzi, no. Żeby się nie pakować gdzieś niepotrzebnie, będę próbował ewentualnie jeszcze quickscope'ować z bliska, na kimś już takim trochę ubitym. Może to jakoś pomoże. Kurna, myślałem, że tutaj gościu się kitra, no. Przed chwilą. Przebiegał tam. Ale spróbujmy może kogoś tutaj wyhaczyć na górze. Tak mi się wydaje, że znowu tutaj ktoś kampi. Kurna, zdjęli go, tak? Zdjęli go. No i znowu gościu dostał raz. I dupa. Drugi raz udało się. Gustavo jeszcze na dodatek, dziękujemy. Dziękujemy, Guściu. Pięknie, pozbyłem się i Dobra, trzeba się w jakiś sposób ratować, to jest mój jedyny sposób. Może ten gościu będzie próbował wybiegać tutaj do góry. Nie. Dobrze. Jak nie, to nie, nie będziemy się tam na niego pastwić jakoś bardzo. Przydałby się, żeby znowu ktoś tutaj, przydałoby się, żeby ktoś tam kampił na górze. Był najprostszy, najprostszy kill z kosy, jaki bym mógł tutaj otrzymać. No, nadziewka. Nadziewka, pany, nadziewka. Gustavo też ma 32. Ale ja jedyny jak na razie mam kosy z tego, co tu widzę. Fuck, no i co ja mam zrobić w takim momencie, no? Gdyby gościu, kurna, się na chwilkę tylko zatrzymał, zdążyłbym go, dogoniłbym go, no na pewno bym go dogonił. Ja pierdolę, no miało nie być 20 minut, a już dochodzimy do... O, łatwy kill, łatwy kill. Nie łatwy kill, jeszcze powrót, nie powrót, jest! Kurna! Dobrze, że dostał w papę i otrzymał tą kosę. Jęczeć, że za długo to wszystko trwa, ale jednak się udało, więc no w miarę jestem zadowolony. Trwało to dość, bo trwało 20 minut prawie.
Ale cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to proszę was jak najbardziej o zostawienie lajka. No i myślę, że będziemy się widzieć w ostatnim Mistrzu Broni, który mi został do pokrycia. Tam ta odwrócona kolejność, już wspominałem o tym ostatnio przy okazji trolla. Nie wiem, czy widzieliście trolla u mnie, jeśli tak, to fajnie, jeśli nie, to zaglądnijcie. Jeszcze właśnie materiał tam. Graliśmy sobie w trollowanko. No ale dobra. Dzięki raz jeszcze za to, że ze mną spędziliście te niecałe 20 minut. No i trzymajcie się do tego następnego razu. Trzymajcie się ciepło tymczasem. I pa pa!